Kiedy ocena jest za mała, mrzywcowi staje pała. Mrzywiec lubi dawać dupy, kiedy chodzi na zakupy. Za bochenek chleba mrzywiec zajrzy tam, gdzie trzeba. Za puszkę coli mrzywiec ulży ci do woli. Mrzywiec jest tak głupi, że grzebie palcem w dupie. Nigdy nie daj się zwieść, mrzywiec lubi jądra gnieść. Racz mądrości tej wysłuchać, to mrzywiec da się wyruchać. Nigdy nie bądź uparty, kiedy mrzywiec jest otwarty. Kiedy mrzywiec się nie złości, jego dupa w gotowości. Mrzywiec kupił sobie mopsa i zachwytu turla dropsa. Gdy choinka ustrojona, mrzywiec dmucha se balona. Mrzywiec lubi Mikołaja, bo mu zawsze liże jaja. Mrzywiec ma dziś urodziny, będzie trzepał 3 godziny. Mrzywiec dobrze wie, kiedy mały trysnąć chce. Mrzywiec lubi jadać wiśnie, bo go później Tyson ciśnie. Do więzienia tureckiego mrzywiec wiezie chuja swego. Szczera prawda, co mawiają, że mrzywca w dupę dźgają. Może mrzywiec miecz ma mały, za to odbyt wytrzymały. Mrzywiec chętnie robi kupę, kiedy ojciec mu liże dupę. Mrzywiec lubi ojca, gdy go wypuszcza z kojca. Rozpocząć dzień ruchaniem mrzy.